Czy ty jesteś może osobą wierzącą?
O Jezus, jestem.
Okej, a lubisz rozmawiać o wierze?
Nie przeszkadza mi to.
Jak ona wybrnie, jak ona wybrnie z tego?
Nie, jakby nie przeszkadza mi to aż tak, ale no, możemy, słucham.
<laughs> Okej, często chodzisz do kościoła?
Co cię ciekawi? Rzadko.
Dlaczego? Czyli jesteś wierząca, niepraktykująca?
No właśnie to jest trochę taka moja bolączka. Bardzo żałuję, tym bardziej, że mam dzieci. Chciałabym im dawać taki należyty przykład. Moje dzieci również uczęszczają na religię. Chciałabym bardzo, żeby wierzyły tak, jak ja wierzyłam w ich wieku. Czasami mi się to nie udaje niestety, ale takie życie w chaosie, cały czas ciągłe wyjazdy i tak dalej, no nie pomagają w tym, więc niestety te moje dzieci nie chodzą systematycznie do kościoła. Bardzo nad tym ubolewam.
Czyli to jest tak, że tak, pójdziesz z koszyczkiem, pójdziesz na Boże Narodzenie i czasem na jakiś ślub.
No ale nie, jeszcze pomiędzy coś nam się zdarzy. <laughs> Nie jest tak źle, nie jest tak źle.
Czekaj, 15 sierpnia Matki Boskiej <laughs> jakieś tam i wtedy państwo El Dursi zmierzają do kościoła.
Ale ty jesteś jakiś taki uszczypliwy, wiesz co, no
Nie. Bo ja w ogóle nie chodzę, więc wiesz.
nie chodzisz.
Nie.
Wiesz co, bo to jest tak, że ja przyznam, że teraz już im jestem starsza i tak dalej, ta wiara niestety, ale z wiekiem trochę ucieka. Jak byłam mała i jeździłam systematycznie na rekolekcje, na oazy latem, to gdzieś tam ta wiara faktycznie była taka stabilniejsza, mocniejsza, taka... I teraz, o Jezu, teraz tak się trochę otwieram przed tobą, zaraz tego pożałuję i to srogo, ale faktycznie z wiekiem trochę to gdzieś umyka, zaczynamy myśleć o czymś innym, nie, jak żyjemy czymś zupełnie innym. Niemniej jednak pielęgnuję właśnie tą wiarę głównie dla dzieci, bo moje dzieciństwo, mój okres dojrzewania był cudowny, był taki bezpieczny, ja się czułam taka zaopiekowana, dlatego że wierzyłam, że po prostu ktoś nade mną czuwa. Ja cały czas czułam tą obecność tej Pana Boga, czy kogokolwiek innego, jak tokolwiek inaczej nazwać, ale wiesz, dobrze jest rozwijać się, dorastać i wierzyć. Jest łatwiej, bezpieczniej.
Pięknie powiedziane, dziękuję bardzo. My się z Klaudią mimo wszystko lubimy.
<laughs> Tak?
Tak? Tak czy nie?
No tak. Niech będzie.
Niech będzie.
<laughs>
Hotel Paradise oglądajcie od kiedy do kiedy?
Od kiedy nam już leci, to ty nie wiesz?
No ja wiem, ale od którego dnia do którego dnia?
A, no od poniedziałku do czwartku 20:30.
No i widzicie, win-win. Ja mam temat, ona ma promo. Wszyscy zadowoleni. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki.